Oczekiwania!
Ehm, dziecko, możesz posprzątać pokój? Bardzo proszę.
No pewnie, no mamo, nie posprzątałabym pokoju.
Rzeczywistość! No niestety.
Andrea, posprzątaj w końcu ten pokój, no. Ile mam cię prosić razy?
Tylko teraz? Jestem zajęta, ale jestem zajęta, mamo.
Natychmiast. Bez dyskusji masz mi posprzątać pokój.
Ale zaraz wrócę do kina.
To nie wyjdziesz.
O nie! Idę się posprzątać.
Oczekiwania. Ale to jest bomba, no po prostu...
Pewnie, że możesz. Dla ciebie wszystko, kochana siostrzyczko.
Rzeczywistość.
Ej, gdzie jest mój... Nie, nie!
Od tego. Oczekiwania. Córeczko, chodź do szkoły. Dużo czasu ci nie zostało.
Mm. Jaki piękny dzień. Pora wstać. Rzeczywistość. Dziecko, wstawaj do tej szkoły już, no. Pobudka, Wiktoria, wstawaj.
No jutro pójdę.
To nie pójdziesz jutro, tylko teraz.
Jutro, jutro.
Nie dyskutuj ze mną.
No proszę, jutro.
Nie. Wstajesz.
Dobra, idę.
Śniadanie gotowe.
Oczekiwania. Córeczko, dalej, szykuj się do szkoły, bo już zaraz się spóźnisz do szkoły.
Wiem, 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 wiem. Plecak tutaj. Portfel, telefon. Rzeczywistość. Dziecko, co ty tak długo robisz? No wstalej, kochanie, no.
Moja tor... A która godzina?
Tutaj.
O nie. No ale kur... sweter! Buty!
No wstawaj.
No mamy, nie oszukowaj! Ale z buty moje gdzie są? Dobra.
Co to za dziecko?
Oczekiwania.
Mamo, wychodzę do kina.
Dobrze, tylko weź ze sobą siostrę.
No dobrze, chodź Kasia. Chodź dalej, chodź.
Rzeczywistość.
No.
Mamo, wychodzę do kina.
Dobrze, ale widzę, co mam siostrę. Nie słyszę?
Nie, papa, ja idę, już wychodzę, wychodzę.
Do żadnego kina nie wychodzisz, nie! Nie wolno iść.
Oczekiwania. Gdzie ona jest? Miała już tu być. Stęskniła się szybko do kina.
Rzeczywistość. No gdzie ona jest?
No idę, uspokój się.
No nareszcie. Idziemy.
Idziemy. Jeju, ale... No co się tak czekasz i... Oczekiwania. No. No idziemy biegać? Tak, już jestem gotowa, idziemy. Kocham W F. Idziemy na W F przecież, nie?
No pewnie.
A jeszcze moją torebkę, tylko w razie czego idziemy.
No pewnie.
Rzeczywistość. No, jestem gotowa. No. O, jesteś gotowa? Eee, a co miało być dzisiaj? No, będzie mamy pierwszy W F. Idziemy na popołudnie, więc mamy dużo czasu, ale idziemy się przygotować, nie? Eee, nie. O, jak to? Ej, poczekaj no! No. Anna! Nie. Anna! Anna! No. Czekaj, wezmę tylko coś.
Poczekaj, wezmę do torby.
Torebkę z piciem w razie czego.
No to wezmę, już biorę, no już biorę.
Odsuń się. Oczekiwania!
Na Kubie?
Gdzie ona jest?
Już jestem, już jestem.
No chodźmy do kina. Na jaki film, bo zapomniałam.
No horror oczywiście. Rzeczywistość. No i gdzie ona jest?
Jestem.
Co tak długo?
Ja też No to idę sobie, ja nie idę żadny film, nara.
Wiesz, że jestem zła? No to pa!
Pa! Jeśli wam się podobało, lajkujcie, subskrybujcie.
Jeśli wam się podobało, i komentujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. A nasz montażysta to Oskar!
No.
Oskar!
Widzę wszystkich!
Brawo! No to do zobaczenia w następnym filmie.